Zareagować na wieści od momentu zniknięcia lustrował cały obóz za pomocą jednego z S A P K-ów i poczuł wielką ulgę, widząc, że cesarz kryje jego nagłą nieobecność.
Patrzcie, co to za akcja.
Nie spodziewał się po nim takiego zachowania, a jednak, gdyby był człowiekiem z krwi i kości, na pewno wstrzymałby przynajmniej oddech, kiedy Aksyn udał się do namiotu cesarskiego, by zawiadomić władcę o nieobecności Seijina. Na szczęście Dajkut, który także znał prawdę kryjącą się za wizjami Seijina, wybudził cesarza, zanim wpuścił do namiotu Akstyna, który tłumacząc się z powodów, do których zapisał ten władcy, na wpół wierzył, że Caleb wie, gdzie podział się kapitan Andros. Mimo to usiądź, Calebie, poprosił, wskazując gestem jedno z polowych krzeseł ustawionych przy mapie.
Spójrz. Teraz po dokręceniu tego drugiego jest na wprost, można robić, bo było bokiem.
Na co zaproponujesz mnie przygotować? Merlinie, oczy Caleba zwęziły się, ale usiadł posłusznie na wskazanym miejscu. Zaraz się dowiesz. Najpierw jednak powiem ci dwie rzeczy. Po pierwsze, zdążyłem na czas. Po drugie, będziesz musiał udawać jak nigdy w życiu. Merlinie, zaczynasz mnie przerażać, rzekł wprost Caleb. Nie chcę tego robić, ale znam cię, Calebie. Kiedy się dowiesz, gdzie byłem i co tam robiłem, nie przyjmiesz tego z nadmiernym spokojem, że tak powiem. I nie będzie ci łatwo potem udawać, ale wiedz, że to konieczne. Przestaniesz wreszcie mnie podchodzić, skrzywił się Caleb, skoro musisz, możesz mnie nawet przytrzymać, kiedy dowiem się w końcu, co masz mi do powiedzenia, żebym nie latał po całym obozie jak jaszczurodrab z odciętym łbem. Ale jeżeli natychmiast się nie dowiem, gdzie u diabła byłeś, zaraz zobaczysz całkiem niezłą imitację wulkanu. Merlin uśmiechnął się przelotnie, po czym nieznacznie przygarbił ramiona. Dobrze, Calebie, już ci mówię, minionej nocy jak zawsze przeglądałem wraz z sobą zapisy S A P K u z Halisu. Nie spodziewałem się znaleźć niczego nazbyt dziwnego, ale myliłem się. W rzeczywistości bowiem gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Merlin nie mógł się utrzymać Caleb jej nie trafił.
Także <clears throat> powiem wam, jak pierwszy raz przeprowadziliśmy tego pieska, no to było, akcja była straszna.
Na Boga, twarz cesarza zadrżała, po Boga. Na nią oko przez
Koty chodziły bokiem, no drapnęły tam dwa czy trzy razy pieska drapnęli, drapnęły, ale no jedynie Filemon, bo tu gdzieś jeszcze, o, tam mamy, słuchajcie, te kocurki są jeszcze dwie ma siostrzyczki i stara zaobrączkowana na szyi. Tu mamy I drugą, tutaj w ambasadzie jest, o, tutaj na jednym schodku jest, o, se śpi. To jest e, łezka się nazywa, bo ona ma taką łezkę tutaj. To to jest łezka nasza. Tak, łezka. Oczywiście gdzieś już szorowała nosem, tak. No i tutaj możliwe, a nie ma, nie ma. Gdzieś poszły tam dalej. E, no. Także łezka jest zawsze, na, jak będziecie wchodzić do mnie, to pamiętajcie, uważajcie na schody, bo na schodach są e, z jednej i z drugiej strony e, są nasze koty. Także, tak, Kiciusia? Tak. E, nasza Śnieżka bawi się z Filemonem. Z Filemonem się bawi. Ja tutaj zakładam e, bagażnik, bo mi się coś tutaj śrubka rozwaliła. No a to jest ich zabawa tutaj. Także bawią się. Jedzą, słuchajcie, jedzą tą samą karmę. Trochę zmiksowaną. I Filemon tutaj. O, już gdzieś poszedł. Przeprostować te. A, słuchajcie, tu są, widzicie, nie zauważyłem ich. W nocy trochę wiało i rozwaliło ten e, śmieci trochę, ale tu, tu mamy butelki. Butelki będą wykorzystywane, moi kochani, do, e, do boi. Ale jakiej? Oglądajcie film. No, weźmiemy tutaj. Wiało, o, tu są, to jest white, to jest kicia white. Nasza kicia white, prawda? Też ładna, piękna. Nosek ma czysty, tak, to jest kicia white. A patrzcie, jakiego ma pięknego Filemona. Filemon, a i teraz Śnieżka weszła na ten, na, na poduchę, tak? I będzie tutaj dokuczać. Także z sierścią już jest wszystko w porządku. Piesek jest żywy, szczeka, drapie i dokucza Filemonowi. Filemon, jak myślisz? E, co ona robi? O, o, o.
Że polubię tego człowieka, nazwał go szaleńcem.
Tak? <laughs> No. Że jest jeden. O, jak se dokuczają, powiem wam.
Szaleniec bynajmniej
Także w niedługim czasie jeszcze koza do nas dojdzie.
że Narman jest dwie szybkie przebiegły.
Rośnie, powiem wam, że piesek rośnie, e, zaczepiają się jeden drugiego, powiem wam. Ale tylko z Filemonem e, Śnieżka się bawi. Z, z tymi naszymi po prostu e, dziewuchami nie chce, nie chce się bawić Śnieżka, tak. To jest white, white, white. White. Oj, Filemon zazdrosny oczywiście do ciebie też. Piątkę, dawaj piątkę, piątkę, piątkę. O, patrzcie, dawaj piątkę, piątkę. Filemon, piątka, piątka.
On to daje, ale najedzony, jak za piątkę, to daje jedzenie. Daj piątkę. Filemon. Piątkę. Piątkę dawaj. Piątkę. O. Dawaj piątkę. Piątkę. No, jak jest trochę głodny, to o. I oni tu się tak bawią. Tak. O. To oczywiście będzie użyte do naszej kuchni na Filipinach. Także to jest Filemonik, Filemonek, Łezka, kochani, i White. Pyszczek biały, tak? Tak? O, o, o. No, a tu oczywiście, tak jak mówiłem o, o, o <laughs> reproduktorze naszego stada. Ona też już jest praktycznie zaciążona, bo ostatnio widziałem jakieś trzy cztery kocury <laughs> przed domem i darcie jakieś, no to, to była, chyba marcowały się. No ale że tu jest pogoda marzec, nie ma marca takiego jak w tym, to, to się chyba na cały rok się naparzają. No. I to matka. Słuchajcie, one są już za duże na cyca, ale no jeszcze, jeszcze mają, jeszcze, jeszcze dziabią cyca. Śnieżka też już odeszła. No tak. Mm. I to jest gryzus. Słuchajcie, ona tak gryzie i z samego rana, godzina piąta, szósta rano, ona mi obgryza nogi. Tak. Normalnie wstaję. Budzik mam konkretny. No i tutaj są nasze te. Także wy-, wygląda życie w ambasadzie King wsi na wesoło. Zwierzaków trochę jest. E, no a tutaj muszę zrobić e, kuferek, bo mi się coś odczepiło. Ale wiecie, fajna sprawa jest, jest to na, na rower, ale e, jak zrobię to do motorku, to też będzie fajnie. Pozdrawiam Was serdecznie z ambasady Andrzej, co dalej? No kochani, bez zmian.